Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym Na zdrowie. Moim i Państwa gościem jest profesor Stefan Wesołowski z Instytutu Gruźlicy i Chorób Płuc w Warszawie. A tematem naszego dzisiejszego spotkania, drodzy Państwo, są właśnie najczęstsze choroby płuc. Witam bardzo serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, no spotykamy się w wyjątkowym miejscu, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, no jest to takie centrum chorób płuc i gruźlicy w naszym kraju. Dlatego właśnie stąd wziął się ten temat, żebyśmy mogli się coś więcej dowiedzieć na temat najczęstszych chorób płuc, jak duża ilość polskich pacjentów choruje na płuca, z czego to wynika, jak źle o siebie dbamy, a może i dobrze.
No, z tym dbaniem to już nie jest. Nie ma wątpliwości natomiast, że e, choroby płuc są bardzo częste, a podobnie jak, no i tym samym objawy e, z układu oddechowego są najczęstszymi objawami zgłaszanymi przez pacjentów. Te dwa największe problemy, które można e, przypisać układowi oddechowemu, to są choroby obturacyjne, do których jest zaliczana przewlekła obturacyjna choroba płuc i astma. No i w, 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 bardzo poważny problem to jest rak płuca. Więc może zacznijmy od tych nieonkologicznych chorób, czyli przewlekłej obturacyjnej choroby płuc i astmy. Tu rzeczywiście choruje bardzo dużo osób. To są choroby społeczne.
No tak.
Na P O H P choruje mniej więcej około dziesięć procent populacji Polaków powyżej czterdziestego roku życia. Więc szacuje się, że to chorych w Polsce na P O H P jest około dwóch milionów, więc to jest olbrzymia e, liczba.
Ogromna liczba, dokładnie.
Ogromna liczba, z czego bardzo dużo osób nie wie, że choruje. Nie ma.
Czyli to nie ma takich e, jasnych objawów, które dają nam znać, że jednak nie możemy oddychać, że mamy problemy, tak? Bo ja rozumiem, że przy astmie to jednak ona da nam do zrozumienia, czy da nam znać, że coś dzieje się nie tak, a tutaj przy obturacyjnej chorobie płuc jak to wygląda?
To może zacznijmy już, zamknijmy trochę temat astmy, która też jest bardzo częstą e, chorobą.
Tak.
Około osiem procent e, populacji choruje. Astma się zaczyna trochę wcześniej. E, to jest choroba i dzieciństwa. E, ona w, w, we wczesnym wieku dorosłym może wygasnąć, ale jest również e, chorobą przewlekłą. Zwykle bardziej daje o sobie znać przede wszystkim napadami duszności. To jest najbardziej typowy objaw. P O H P jest dużo bardziej taką, powiedzmy, podstępną chorobą, która rozwija się bardzo powoli i stopniowo. Problem też polega na tym, No, tak jak wiadomo, głównym czynnikiem wywołującym przewlekłą obturacyjną chorobę płuc jest palenie papierosów. I ci palacze trochę się przyzwyczajają do swojego, nazwijmy to, pokasływania. Jest takie pojęcie jak kaszel palacza.
No tak, często możemy go usłyszeć.
W reklamach <laughs> w różnych.
W reklamach dokładnie, ale czy, co to tak jest tak naprawdę ten kaszel palacza? To takie kaszlenie, nie wiem, wieczorne, poranne?
To zwykle poranne <laughs> kaszel, czy przy różnych okolicznościach. Na tyle on jakby nie jest dokuczliwy, sam kaszel, że pacjenci nie na tyle to od, mocno odczuwają, żeby zgłaszać się do lekarza. Więc sobie kaszlą, palą, a choroba powoli, powoli postępuje.
Postępuje.
Dopiero takim objawem, który rzeczywiście skłania do szukania pomocy lekarskiej, jest duszność. Tutaj też ona się rozwija stopniowo, powoli.
Czyli rozumiem, że dopiero pacjent musi się, ten palacz musi się wystraszyć tak naprawdę, żeby udać się do specjalisty i szukać jakby e, przyczyn tego.
Poddusić. Musi się wystraszyć.
Chociaż myślę, że on dokładnie wie, gdzie leży przyczyna.
A wtedy myślę, że dokładnie wie, <laughs> tylko że może bardziej nie chce wiedzieć, nie chce sobie tego w pełni uświadomić, że, że to palenie powoduje te jego objawy i doprowadza do choroby.
To uświadomić. Czy ta choroba boli, panie profesorze?
Więc no, boli, boli, bo dokucza coraz mocniej i jeśli
Czyli nie możemy tego bagatelizować w żaden sposób.
w żaden sposób. Tutaj chodzi, tak jak mówiłem, bardzo wielu chorych nie zdaje sobie sprawy. Wiem, że, że ten kaszel, no taki sobie niewinny jest, palę, palę to kaszle, poza tym, no tak sobie może być.
Palę to kaszle, nic mi na razie nie jest, więc po prostu niczym się nie przejmuję, tak? Żyję.
Więc tutaj jest problem z jednej strony profilaktyki, czyli no działań mających spowodować, że ten ktoś przestanie palić. I jak, że tak powiem, no w pewnym sensie reklamy niepalenia i w, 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 może antyreklamy skutków palenia, które są rzeczywiście poważne. Natomiast, a druga sprawa to jest starania, żeby wcześniej wykryć tą P O H P, zanim dojdzie już do, do takiego stanu, że, że ten pacjent jest no, mocno już dotknięty chorobą.
Mhm. Dlatego też właśnie jest taki program jak nasz, Poradnik Medyczny na Zdrowie, żeby mówić pacjentom, że jeżeli coś takiego występuje, chociażby najmniejszy kaszel, który gdzieś ich tam niepokoi przez to, że palą kilka, kilkanaście lat, to jednak nie bagatelizujmy tego, idźmy do specjalisty, szukajmy pomocy i spróbujmy rzucić ten nałóg, który, jak wiemy, Zabija. I powtarzamy to za każdym razem.
Zdecydowanie. I jak najbardziej słusznie.
Powoduje nowotwory płuc, powoduje właśnie obturacyjną chorobę płuc i wiele innych, tak więc mówimy definitywnie i kategorycznie nie.
Aktywnie, zdecydowanie nie dla palenia.
Dobrze, to dlatego kolejnym pytaniem jest, w jaki sposób Wy jako specjaliści, tutaj jako Instytut właśnie Gruźlicy i Chorób Płuc, e, diagnozujecie tego typu choroby?
Więc wróćmy do wczesnego wykrywania i w ogóle do diagnozowania e, przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Taką metodą e, nieodzowną e, do tego, żeby rozpoznać P O H P, jest spirometria. E, Zarówno na tym wcześniejszym etapie, jak i e, na każdym etapie choroby, ale tu głównie by chodziło o palaczy, którzy powinni sobie robić spirometrię, żeby się przekonać, czy przypadkiem u nich już na tyle to palenie nie spowodowało szkód w ich płucach, żeby, żeby jeszcze potwierdzić, że muszą rzucić palenie, a być może już doszli do tego, że trzeba ich leczyć z powodu P O H P.
No, mam wrażenie, panie profesorze, tak jak też rozmawialiśmy przed programem, że jednak jak pacjent już przychodzi tutaj, to on już gdzieś tam z tyłu głowy wie, że musi rzucić. Już tak chodzi z tą myślą, że już to jest najwyższy czas, no bo skoro już zgłasza się tutaj do instytutu, to wie, że już z jego zdrowiem nie jest wcale tak dobrze.
Zgadza się. Tutaj to na pewno, jak do instytutu się zgłasza, to, to już nie jest, jest rzeczywiście przekonany, że coś musi być nie tak. Ale też chodzi o to, żeby on u swojego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej
Czyli najpierw udajemy się do poradni lekarza rodzinnego, tak?
do, do poradnego. I tam raz, że powinien uzyskać pewną poradę antynikotynową i w ogóle być wypytanym o tym, o, o, o to palenie i ten lekarz no, powinien spróbować go naprowadzić na właściwą drogę do, do rzucenia palenia.
Naprowadzić na dobrą.
I tak samo u palaczy no, powyżej czterdziestego roku życia są wskazania już do zrobienia badania spirometrycznego, żeby stwierdzić, czy przypadkiem to nie, on, ten palacz nie jest z tej puli osób, które już są chore, być może delikatnie, e, jeszcze łagodnie, ale już spełniają kryteria rozpoznania P O H P, bo wtedy jest dużo lepiej takiego pacjenta no, leczyć, im choroba jest mniej zaawansowana.
No właśnie, to jest ten kolejny krok, przede wszystkim profilaktyka, ale już jak zostanie jednostka chorobowa zdiagnozowana, jak wygląda, panie profesorze, leczenie? No bo dzisiaj przyjechaliśmy, jednak można zauważyć, że, że są chorzy cały czas, że, że stoją, że czy przychodzą do szpitala, czyli jednak ludzi, grono ludzi choruje.
Dużo choruje. Ta, my się Jeśli tak można powiedzieć, żeby to, nie chciałbym, żeby to zabrzmiało e, źle. My się cieszymy, że ci ludzie tutaj przychodzą.
No to oczywiście, bo mamy szansę, macie szansę ich przede wszystkim leczyć.
<laughs> Tak jest, a zwłaszcza po tym okresie takiego no, ograniczenia dostępności e, szerokiego do, e, no, do lekarzy i tym samym i do poradni, do, do szpitala. Teraz jak no, ta, ta, ta trzecia fala, i no, można powiedzieć, że przygasa. No nie jest to jeszcze zupełnie takie wygaszone, ale przygasa, to znowu się otwieramy szerzej dla pacjentów. E, niekonie, tych niekowidowych, jak to e, mówimy, więc oni też e, chętnie przychodzą i, i mam nadzieję i my, i pacjenci nadrobimy zaległości z tego okresu dużego nasilenia epidemii.
Mhm. A łatwo się leczy takie osoby, które jednak przegapiły te wszystkie objawy i przyszły troszeczkę za późno.
No więc to w, zależy od, tak jest, od indywidualnego przypadku i od stopnia zaawansowania uszkodzenia płuc.
Ja rozumiem, że to też wszystko zależy od indywidualnego przypadku, tak?
Ale,
Ale płuca się nam nie odnowią, ja rozumiem.
ale można powstrzymać postęp choroby. Podstawą leczenia przewlekłej obturacyjnej choroby płuc są leki rozszerzające oskrzela, które udrażniają drogi oddechowe. Pacjentowi się lepiej oddycha, łatwiej mu się chodzi po schodach, łatwiej się robi zakupy. Wszystkie aktywności codziennego dnia wykonuje mu się łatwiej.
Panie profesorze, najczęstsze choroby płuc, od tego zaczęliśmy i nie poruszyliśmy tej drugiej części, czyli przede wszystkim choroby nowotworowe, które są ogromną liczbą, jeżeli chodzi o zachorowania dotyczące płuc. Nowotwory płuc,
Zgadza się, rak płuca jest pierwszy.
no jest pierwszy.
Jest pierwszy pod względem częstości, jest pierwszy pod względem powodowania liczby zgonów. Jest trudnym nowotworem do leczenia, do rozpoznawania i do leczenia. I on ma też ścisły w zasadzie związek z przewlekłą obturacyjną chorobą albo przewlekła obturacyjna choroba z nowotworem, bo jest ten sam czynnik etiologiczny, czyli palenie papierosów. Czyli znowu jeszcze raz możemy przypomnieć, <laughs> żeby palaczom, żeby nie palacze nie zaczynali palenia, a palacze no, przemyśleli sobie i zaczęli w głowie przygotowywać plan rzucenia palenia.
To oczywiście to nie podlega żadnej wątpliwości, staję za panem murem, panie profesorze, ale zaraz pojawi się taki głos, na pewno nie jeden, że E, ktoś ma znajomych, znajomego, kogokolwiek z rodziny, że w życiu nie zapaliła jednego, ani jednego papierosa, a umarł na nowotwór płuc albo zachorował na nowotwór płuc. Jest, to jest taka możliwość, po prostu to, bo to również jest genetycznie, rozumiem, w jakiś sposób uwarunkowane.
No, jest, jest taka możliwość i to tak, jest uwarunkowane genetycznie, ale też jest uwarunkowane czymś takim, co się nazywa biernym paleniem. Więc można samemu nie palić, ale jeśli w otoczeniu, czy w rodzinie, czy w pracy przebywa się w środowisku dymu papierosowego, a jest to ta taka wrodzona wrażliwość na szkodliwość dymu, to można rozwinąć raka płuca nie paląc samemu. To także ta szkodliwość palenia nie dotyczy tylko e, osób, które same palą, ale także, także otoczenia. Tutaj rak płuca też jest taką chorobą no, rozwijającą się długo i przewlekle.
To dokładnie on nam nie da tak łatwo o sobie znać, że coś dzieje się nie w porządku.
Więc, a tak samo nawet jak już zaczyna, bardzo długo rzeczywiście nie daje w ogóle o sobie e, znać. Jak zaczyna dawać, to znowu wracamy do tego kaszla, kaszla palaczy. Czyli znowu, no sobie pokasłuję, no to dobrze, no to palę, to pokasłuję. Więc
Jeżeli już pokasujesz, to zapraszamy najpierw do lekarza rodzinnego, udaj się po poradę, po skierowanie i później po prostu do ośrodka, który pomoże Ci.
to znak, tak jest. Tu jest jeszcze jedna możliwość. W Polsce, a na pewno my mamy tutaj program na Mazowszu, tak zwanego wczesnego wykrywania raka płuca. Bo tu jest jeden problem, to jest tak samo problem profilaktyki i wczesnego wykrywania.
Profilaktyka, profilaktyka, profilaktyka.
Profilaktyka, profilaktyka, ale jeśli e, istnieje taki program, to on polega na tym, że jest wykonywana tomografia komputerowa płuc, tak zwana niskodawkowa, więc niezwiązana z jakimś narażeniem na, na dawkę promieniowania. I w związku z tym można wykryć zmiany nowotworowe u takiej osoby, która ma czynniki narażenia, czyli pali i ma w wieku w tym programie powyżej pięćdziesięciu lat, może się zgłosić, będzie miała tomografię komputerową, nie mając żadnych dolegliwości. Wystarczy tylko sam fakt palenia papierosów.
Gdzie się musi zgłosić w takim wypadku, panie profesorze?
Poszukać tutaj czegoś takiego, co się nazywa, co zakłóca twoje płuca. <laughs> Może się zgłosić tutaj do nas, do, do instytutu.
I zostanie zaopiekowany i odpowiednio pokierowany. Dalej będzie, będzie zebrany odpowiedź i zostanie przebadany.
I zostanie przebadany również. Ja rozumiem, że, przede, że to przede wszystkim jest...
Przebadana zwłaszcza ta tomografia komputerowa.
Dokładnie, rozumiem, że to są właśnie takie działania mocno profilaktyczne, żeby jednak zapobiegać, więc też rozumiem, że takie badanie jest przede wszystkim darmowe dla wszystkich, którzy się zgłoszą, tak?
Zdecydowanie. Ależ oczywiście to jest finansowane w ramach programu, także nie wiąże się żadną odpłatnością ze strony pacjenta.
Tak więc nie ma się czego obawiać. Nie jest bolesne, tak więc wszystkich, którzy palą bądź też nie palą, zapraszamy, bo wiemy, że zdrowie jest najważniejsze.
Nie jest.
Przekonaliśmy się, wiedzieliśmy o tym od zawsze, ale w przeciągu ostatniego roku przekonaliśmy się, że jednak nie ma nic cenniejszego niż zdrowie i nasi bliscy, żeby byli zdrowi przede wszystkim.
Tak jest. I e, może rzeczywiście to byłby jakiś pozytywny e, efekt epidemii, jeśli, jeśli by ludzie zaczęli bardziej dbać o swoje zdrowie e, w szerszym zakresie, a zwłaszcza chorób płuc, jeśli o mnie <laughs> chodzi.
Oczywiście, nie tylko do... Dokładnie, nie tylko wtedy, jak już zaczynają występować objawy, ale jednak przede wszystkim zapobiegać, czyli rzucamy palenie natychmiast, w ogóle nie palimy, badamy się przede wszystkim, jeżeli cokolwiek nas niepokoi.
Tak jest. Badamy się.
Pięknie dziękuję, panie profesorze, za dzisiejsze spotkanie, za wytłumaczenie nam, czym są te najczęstsze choroby płuc, w jaki sposób nim zapobiegać i przede wszystkim leczyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję oczywiście również Państwu. Zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień o godzinie szesnastej dziesięć. Z Panem Bogiem.